Dobry popcorn zrobiłem, nie?
No, całkiem niezłe.
A ja, co ty robisz? No.
Ej no, możesz mi nie wyżerać?
No ale tylko kilka chciałem, no.
No dobrze, no ale jak chcesz chipsy, to sobie kup, no.
No ale...
No.
Daj spokój, no. To gdzie idziemy na obiad?
Ja bym poszła na pizzę.
A wiesz co, może zostaniemy w domu, zrobimy sobie dobre jedzenie.
No ale Patryk, zawsze zostajemy w domu.
Ale słuchaj, no jest, będzie taniej, będzie smaczniej.
Inne koleżanki chodzą z chłopakami, a my zawsze zostajemy w domu, no.
Ale słuchaj,
Ale chociaż raz możesz mnie zabrać gdzieś, no.
wczoraj byliśmy na pizzy, przedwczoraj byliśmy na pizzy, przedwczoraj.
Nie, nieprawda. No i co z tego? Mówisz mi, że jestem gruba, tak, że ciągle tylko jem pizzę.
I cały czas...
No Patryk, dlaczego wszystko utrudniasz?
No ale słuchaj.
Dlaczego po prostu nie mogę iść na tą pizzę, no?
Nie, ale posłuchaj. No dobrze, już pójdziemy na pizzę.
Dobrze. Poproszę lody, gofry, pizzę, może być jakiś hamburger, do tego hot dog, jakaś malutka sałatka, wino. A coś dla pana?
Nie, dla mnie tylko woda.
Proszę, rachunek dla pana.
Dziękuję.
Coś się stało, kochanie?
Nie, nic, kochanie, się nie stało. Hej, Dusiu, Dusiu.
Ała, no, co ty robisz? Wiesz, jak to bolało? Nie możesz być bardziej delikatny.
Ale no przecież cię lekko złapałem.
Nie! To bolało, no mogłeś być bardziej delikatny. No zobacz, no aż mi siniak, aż mi żyła wyszła.
No hej.
No ała, nie, to boli, no.
No przestań. No nic ci nie. Proszę bardzo.
I jeszcze...
Dusiu, podasz mi lek?
Co? Nie, noga mnie boli.
A chusteczkę?
Nadal nie.
Okej.
Twarzy kapsem to nie wystarczy flamaster. Reprezentuję to, czym ty to gardzisz plastik. Dziewczyny z tych chyba Barbie. Wybacz! Dancing on rainbows, pink fluffy unicorns, dancing on rainbows, pink fluffy unicorns. On rainbows, pink fluffy unicorns, dancing on rainbows, pink fluffy unicorns, dancing on rainbows.